Dzień dobry. Dzisiaj przygotowałam dla Państwa przepis na krajankę piernikową. Będziemy potrzebować 275 g mąki pszennej, 120 g cukru pudru, 30 g miodu, 30 g masła, 100 g mleka, 7 g suchych drożdży. Jeżeli będziecie używać świeżych, to użyjcie 15 g, pół łyżeczki sody, 1,5 łyżki kakao, 1 łyżka przyprawy do pierników i szczypta soli. Dodatkowo na lukier będziemy potrzebować 50 g cukru pudru i 10 g wody. 10 g to jest 10 ml. Mleko mam od razu tutaj w garnuszku, w rondelku, dlatego że będziemy podgrzewać. Do rondelka z mlekiem wsypałam 20 g cukru pudru, odmierzając od tego, co wcześniej zważyłam, czyli 120 g tu było i 20 g wsypuję do mleka. To jest około czubatej łyżki cukru pudru. I do tego również dodałam miód. Tu widać, że tu jest miód. I dodaję również masło. I to wszystko podgrzewam. Właściwie do rozpuszczenia. Jeżeli będziecie używać drożdży świeżych, to mleko po rozpuszczeniu masła i miodu trzeba lekko przestudzić, żeby nie było za gorące i dodać świeżych drożdży. Można do tego dodać jeszcze łyżkę mąki, wymieszać wszystko i zostawić pod przykryciem, żeby drożdże zaczęły wyrastać. A więc teraz stawiam to na palnik i podgrzeję to, właściwie rozpuszczę. I proszę zobaczyć, to jest wszystko rozpuszczone i jest gorące. Także jeżeli będziecie ze świeżymi drożdżami, to trzeba to wystudzić, żeby miało taką pokojową temperaturę. I dopiero wtedy dodać drożdże, wymieszać, dodać łyżkę, to nawet dwie łyżki mąki, wymieszać, przykryć i poczekać, aż drożdże zaczną rosnąć. Ale my będziemy robić suchych drożdży, więc teraz to odstawię, żeby to przestygło do temperatury pokojowej. Nie za długo, żeby masło z powrotem nie stwardniało. A my, moi drodzy, wrzucimy suche produkty do miski, w tej, której będziemy wyrabiali ciasto. Więc najpierw przesypię mąkę.
I przesieję dobrze. Dodam drożdże. Dodam wszystkie przyprawy z sodą, z kakao i sól. I jeszcze cukier puder przesieję. A to dlatego, żeby nie było grudek. I teraz to dobrze wymieszamy i zaraz dodamy mleko z masłem, z miodem i z cukrem pudrem. Tylko musimy poczekać, aż wystygnie. Masło z mlekiem i z miodem i z cukrem już wystygło i teraz dodaję to do suchych składników. Najpierw wymieszam to łyżką, a teraz zrobię to ręką. I teraz, moi drodzy, już takie lekko wyrobione ciasto, ale jeszcze nie do końca. Przerzucam na matę. Może być, jeżeli macie stolnicę, to na stolnicy. Możecie to wyrobić. Ono jest kleiste. Jeżeli jest za mocno, to trzeba trochę podsypać mąką, ale nie za dużo, żeby nie było ciasto za twarde. Znaczy ja teraz to wrobię, to co zostało mi w misce i zaraz zobaczę, czy potrzebuję, ile potrzebuję dosypać. Myślę, że może z łyżkę. No to zobaczymy zaraz w trakcie. Teraz, moi drodzy, zobaczcie, ciasto jest ładnie wyrobione, nie klei się. Nie dodawałam więcej mąki, tylko łyżkę. <clears throat> I teraz zobaczymy. Najpierw spróbuję rozwałkować bez mąki, a jeżeli będzie się kleić, to będę musiała zebrać to i od nowa podsypać mąką i dopiero rozwałkować. Ale jeszcze nim zacznę wałkować, piekarnik rozgrzewamy do temperatury 180 stopni, góra, dół. Jeżeli byście chcieli z termoobiegiem, to 170 stopni. I będziemy teraz rozwałkowywać na grubość około No, na razie się nie klei. Ale zobaczymy, jak będzie trochę cieńsze. I tak zostawię. No to już powinna być grubość odpowiednia. Teraz zobaczymy, czy będę mogła to przeciąć i ściągnąć. I jeszcze tak blaszkę taką duża, to jest duża blaszka, wyłożyłam papierem do pieczenia. I radełkiem będę cięła. Cięła taką kosteczkę. Nie musi być idealnie równa. A, i tak zostawię. I teraz w tą stronę. I przełożę to na blaszkę. I delikatnie przekładam na papier. Ja takie końcóweczki zostawiam i później wyrobię je. To nie muszą być taka nie musi być idealna kostka. Ona jak będzie taka nierówna, to na później będzie bardzo fajnie wyglądała. I układam w takich lekkich odstępach, bo tutaj są drożdże, jest soda i one trochę urosną. No, tutaj mi się jednak nie zmieściło, chociaż bardzo się starałam, blaszka jest spora, ale no jednak nie. Więc możecie to zrobić na dwa razy, na dwóch blaszkach i z termoobiegiem, lub tak jak ja zrobię to w dwóch porcjach, chociaż tego dużo nie zostało. Nim, moi drodzy, piekarnik się nagrzeje, to my odmierzymy sobie na lukier. Więc sypuję tutaj 50 gramów cukru pudru. I teraz wlewam tutaj, tak normalnie jest 50 gramów cukru pudru i 10 gramów wody. A ja teraz to wymieszam. Ja taką mocno ciepłą wlałam tutaj. Gdyby się okazało, że jest trochę za rzadkie, to dosypcie odrobinę cukru pudru. Myślę, że taka konsystencja powinna być dobra. I teraz to odstawimy na moment, do momentu, aż upieczemy. Nasze pierniczki wstawiamy do piekarnika nagrzanego i pieczemy około 5 minut. I teraz, moi drodzy, 8 minut piekły się. I ja teraz takie gorące będę wkładała do naszej Naszego lukru. Tylko że a tu przyszykowałam jeszcze inną, drugą blaszkę, taką samą. Tylko że, moi drodzy, ja mam taki paskudny papier, że je ciężko, one się po prostu przyklejają do tego papieru. I ten szary, ale nigdzie nie mogę kupić białego papieru. I to, co włożymy, od razu obtoczymy. Jeszcze włożę więcej. Jeżeli się okaże, że jednak tego lukru dla Was jest za mało, to oczywiście możecie zrobić go więcej. Ale tu chodzi o to, jak ciepłe są, to one się ładnie w tym lukrze obtaczają. Rok temu robiłam i wydawało mi się, że tego lukru jest za dużo, tyle co podawałam, ale okazuje się, że śmiało mogłabym zrobić nawet ze 100 gramów cukru pudru. I jak to obtoczymy zaraz, bo to chodzi o to, żeby pierniczki były gorące. Musimy to robić tak, żeby uważać, żeby nie połamać ciastek. Ale ja, wiecie co? Ja tu dorobię jeszcze lukru trochę. Tak, dorobiłam trochę lukru i wleję do tego, to zostanie na te drugie. Zobaczymy zaraz, czy to wystarczy nam. I tak, moi drodzy, ja tutaj przygotowałam jednak ze 100 gramów cukru pudru, tak patrząc się teraz, i je obtoczyłam wszystkie. I teraz, znaczy dorobiłam i to ogólnie wyszło, że 100 gramów potrzebujemy cukru pudru. 100 gramów i 20, około 20 gramów wody. I teraz tak obtoczone w lukrze pierniczki wykładam na blaszkę z papierem do pieczenia. Ale pamiętajcie, jeżeli będziecie kupować papier, to nie kupujcie papieru takiego, jaki ja kupiłam, bo on jest szary, on jest beznadziejny i ja już mam nauczkę któryś raz z kolei i dalej go kupuję, bo stacjonarnie u mnie nigdzie nie ma białego. Będę musiała zamówić online.
Muszę się przyznać, że ja już kawałeczek takiego ułamanego spróbowałam. Ja je znam, bo ja je robiłam już wielokrotnie i nawet jeżeli cieńsze są, to one są bardzo dobre. Także ja na Waszym miejscu zrobiłabym, jeżeli lubicie takie pierniczki, z podwójnej porcji, bo są rewelacyjne. I teraz muszę je tak porozkładać, żeby one się zmieściły. I teraz w piekarniku są następne, końcówka. Znaczy tutaj można już właściwie, lukier już trochę zastygł, więc można je tak bardziej ścisło poukładać, żeby lukier wysechł. I pięknie. I zaraz tu trochę lukru mi jeszcze zostało, to zaraz wrzucę do miski i będę następną turę obtaczać w lukrze. A tutaj, zobaczcie, trochę się odłamało. Pycha. One jak jeszcze postoją trochę, to będą jeszcze lepsze. No i teraz czekamy, aż druga tura się upiecze. I teraz drugą turę wyciągnęłam z piekarnika i włożyłam w lukier. I tak, ten już mogę wyłożyć, bo już jest ładnie otulony lukrem. No i będę wyciągała tak powoli. One są gorące i dlatego lukier jest taki bardzo lejący teraz jeszcze. I teraz zobaczcie, moi drodzy, druga już tura też jest wrzucona i teraz to musi bardzo dobrze wyschnąć. Lukier musi wyschnąć. Tutaj już jest suchy. Zobaczcie. Układam jeden na drugi i one się nic nie dzieją. Tutaj dosmarowałam jeszcze na wierzchu trochę lukru, bo mi zostało. A ten musi wyschnąć. I zobaczcie, moi drodzy, nic się nie klei, ładnie jest zastygnięte. I teraz przełożymy je do pudełka. Ja mam takie blaszane pudełko, ale możecie przełożyć również do szklanego słoika, szerokiego słoika. I to bez obawy wkładamy to, nic się nie stanie. Zazwyczaj robię kilka rodzajów ciastek z połowy porcji, ale te ciastka są tak dobre, że polecam Wam zrobić, jeżeli lubicie pierniki albo macie w domu piernikolubnych, to zróbcie je z podwójnej porcji. Ja przykrywam I zostawiam do świąt. Możecie je zrobić około 2-3 tygodni przed świętami. I o ile wytrwają do świąt, to będzie dobrze, bo naprawdę one są wciągające i bardzo dobre. Dawno temu kupowałam takie pierniki na wagę. Więc zapraszam do wypróbowania. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam na następny filmik. Pa, pa!